Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na konferencji związanej z Rządowym Funduszem Rozwoju Dróg. Witam na początek panią poseł Teresę Pamułę. Dzień dobry. I oddaję głos pani poseł Teresie Pamule.
Jest mi niezmiernie miło dzisiaj spotkać się z Państwem i jakby powtórzyć już tą informację, która do nas dotarła o inwestycjach drogowych, które zostały docenione przez wojewodę i przez pana premiera Mateusza Morawieckiego. To są inwestycje dla powiatu i dla gmin lubaczowskich. Bardzo się cieszę, że ta kwota, która w pierwszym projekcie była proponowana przez województwo do ministerstwa, do KPRM-u, została zwiększona prawie o 60%, o 40 milionów. Ta kwota w tej chwili, jeżeli chodzi o województwo podkarpackie, to jest przeszło 200 milionów, 201 milionów środków spłynie na drogi gminne, powiatowe do naszego województwa. Szanowni Państwo, z tego tortu my mamy prawie 17 milionów i myślę, że warto byłoby przeczytać te drogi, które zostały w tej chwili dofinansowane. Powiat lubaczowski, przebudowa drogi powiatowej numer 1642 R Dębiny Łukawica, kwota 4 miliony 4 tysiące, dofinansowanie w wysokości 70%. Powiat lubaczowski, przebudowa drogi powiatowej numer 1688 R Lubaczów Basznia, pierwszy etap, 3 miliony 971 tysięcy, też w kwocie 70% dofinansowanie.
Powiat lubaczowski, przebudowa drogi powiatowej nr 1657R Cieszanów Nowe Brusno wraz z infrastrukturą techniczną w kwocie 3 311 000, dofinansowanie 80%. Gmina Lubaczów, budowa drogi dojazdowej i dróg osiedlowych wraz z infrastrukturą, kanalizacja deszczowa, oświetlenie uliczne, kanał technologiczny w Dąbkowie, kwota 2 992 000, dofinansowanie 60%. Gmina Horyniec-Zdrój. Kompleksowa przebudowa dróg w dzielnicy lecznictwa uzdrowiskowego w Horyńcu-Zdroju, drugi etap obwodnicy, droga gminna w kwocie 1 509 000, dofinansowanie 50% i gmina Narol, budowa wraz z przebudową drogi gminnej numer 105-115R w kwocie 819 tysięcy i dofinansowanie 60%. Szanowni Państwo, to są bardzo ważne inwestycje i bardzo pokaźna kwota. Chciałam powiedzieć, że Samorządowy Fundusz Dróg istnieje już 2018 roku i powiat lubaczowski zyskał w ostatnim rozdaniu prawie 17 milionów złotych i może też przypomnielibyśmy te inwestycje, które już zostały wybudowane. I tak, jedna z takich kluczowych inwestycji, most na rzece Szkło w Budzyniu. Dofinansowanie 3 miliony prawie 500 tysięcy. Powiat lubaczowski, ulice Nowa Konopnickiej, dofinansowanie prawie 3 miliony 760 tysięcy. Gmina Lubaczów, miejscowość Młodów, ulica Leśna, Słoneczna, kwota 170 tysięcy. Powiat lubaczowski, 5 milionów na przebudowę drogi powiatowej Moszczanica-Cewków. Gmina Miejska Lubaczów, przebudowa dróg gminnych, ulica Parkowa, Monte Cassino, Mały Łążek. Gmina Narol, przebudowa dróg gminnych w kwocie 267 tysięcy. Jeżeli chodzi o gminę miejską Lubaczów, było to 318 tysięcy. Gmina Lubaczów, budowa drogi dojazdowej i dróg osiedlowych wraz z infrastrukturą deszczową, oświetlenie w Dąbkowie 2 miliony 832 i powiat lubaczowski, przebudowa drogi powiatowej Stary Dzików PGR Stary Dzików w kwocie 2 miliony 741, przebudowa drogi powiatowej Cieszanów Nowe Brusno w kwocie 3 miliony 311. Szanowni Państwo, są to bardzo ważne, ważne inwestycje i te inwestycje służą wszystkim mieszkańcom. Nie są to wszystkie potrzeby, jakie mamy w tym okresie.
Oprócz tych dróg gminnych, które są odbudowywane, naprawiane i można powiedzieć, że ogólnie już są w dobrym, większość dróg jest odbudowana. Duże potrzeby są, jeżeli chodzi o drogi wojewódzkie. Wiemy, że w tej chwili kończona jest inwestycja na drodze Basznia Lubaczów. Ta inwestycja w ramach programu Polska, Białoruś, Ukraina i koszt tej inwestycji 2 200 000 euro. Z zapowiedzi pana marszałka dalszy ciąg drogi do Horyńca ma być budowany w ramach Polska, już nie Białoruś, tylko Polska, Ukraina programu. Jak tylko uruchomiona zostanie nowa perspektywa i myślę, że w najbliższym okresie, wydaje mi się, że w ciągu 2 lat na pewno się rozpocznie budowa tej drogi. Jest przygotowana już dokumentacja i myślę, że więcej o drogach powiatowych i bo mamy dzisiaj połączenie z panem dyrektorem Zarządu Dróg Wojewódzkich, panem dyrektorem Miąso i będziemy mogli usłyszeć od niego, ale chciałabym jednak przypomnieć o tym, co zrobiono i jakie są plany. No przede wszystkim, tak jak pan marszałek Władysław Ortyl zapowiadał, zaczynamy od obwodnic i te obwodnice właściwie w powiecie lubaczowskim zostały wykonane. Ostatnia inwestycja na 35 milionów kończy się w Narolu i będą po prostu łączone obwodnice i drogi będą naprawiane. Już jest w planie i myślę, że w tym roku, to też pan dyrektor powie, będzie ważna właśnie droga od Zapałowa do części drogi Jarosław Oleszyce. Oczywiście w planach przyszłych jest wybudowanie nowej drogi łączącej nowy most w Jarosławiu w stronę tutaj Lubaczowa. To jest dosyć pokaźna inwestycja i będzie budowana w połączeniu ze środkami krajowymi. I myślę, że tutaj tu pana dyrektora już widzę. Myślę, że pan dyrektor też mnie słyszy, że będziemy pracować nad tym, żeby stan dróg wojewódzkich poprawił się. Szczególnie musimy zadbać o to, żeby w jak najszybszym możliwym czasie do wykonania remontów dróg wojewódzkich wykonać remonty te po zimie, bo drogi są w bardzo złym stanie i mimo że nie było dużych mrozów, to mimo wszystko taki rodzaj zimy i taka pogoda powoduje również bardzo, bardzo duże, bardzo duże szkody. Szanowni Państwo, przygotowywany jest strategia dla rozwoju województwa podkarpackiego. W ramach tej strategii i ramach funduszy europejskich są różne działania podejmowane i właściwie jest w trakcie jeszcze konsultacji i myślę, że możemy jeszcze tutaj zgłaszać pewne ważne dla nas zadania i priorytety. Wiemy, że zagwarantowane jest 235 miliardów euro w ramach funduszy europejskich w nowej perspektywie na właśnie drogi i kolej. To są bardzo, można powiedzieć, duże środki, ale czy wystarczające, żeby poprawić stan dróg wojewódzkich, to po prostu będzie też zależeć od tego, jakie będą ceny, jak przetargi będą ogłaszane i jak będzie to wszystko wyglądać, na ile tych środków wystarczy. Więc tam przede wszystkim są drogi, kolej i zakup sprzętu przejazdowego, czyli wagonów kolejowych, żeby usprawnić, ale muszą być wcześniej również zmodernizowane nasze szlaki kolejowe i to też w planach centralnych kolei jest zaplanowane, żeby poprawić modernizację. Jeszcze chciałam powiedzieć, że oprócz dróg również w ramach funduszy europejskich planowane jest na Roztoczu budowa ścieżek i tam w tej chwili kwota jest zaplanowana 18 milionów.